No i co jeszcze z tym słuchaniem? Co jeszcze można by dodać? Właśnie to! Dziś między innymi o tym jest rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. <clears throat> Ewangelia Jana, rozdział 10. Moje owce znają mój głos, moje owce słuchają mego głosu, słyszą mój głos. O posłuszeństwie, jakie się z tym wiąże, mówiliśmy w poprzednim odcinku, a dzisiaj przełożyć to chcę na to, że moje owce, że jeżeli jestem owcą Jezusa Chrystusa, jeżeli idę za Nim jako za moim pasterzem, Panem, Zbawicielem, to w moim życiu będzie to widać, również przez to, że ja słyszę Jego głos i działam w oparciu o ten głos. I wiecie, dla mnie słuchanie głosu Boga to jest w ogóle jeden z najbardziej fascynujących tematów, elementów sprawiających, że chrześcijaństwo jest żywe, że jest cudowne, że jest ciekawe, że jest pełne życia, pełne Boga, Boga, który mówi. Ostatnio zachwycam się takimi fragmentami słowa, możemy to wychwycić w codziennych czytaniach. I Pan powiedział, a Pan zwrócił się do Mojżesza i rzekł Bóg, i spytał Bóg. Wow! Bóg mówi do człowieka. Sam Bóg otwiera swoje serce, otwiera swoje usta, by przekazać tobie i mi również swoje życiodajne słowo. Bo to doświadczenie mówienia Boga, słuchania Boga, to nie jest tylko dla bohaterów biblijnych, dla patriarchów. To nie jest rzecz passé. To jest dla ciebie i dla mnie na dzisiaj. I wiecie, dla mnie to jest jeden z wyznaczników i w ogóle takich punktów kontrolnych, kiedy patrzę na swoje życie, na ostatnie godziny, dni, tygodnie i myślę sobie, gdzie widzę takie momenty, że wiem, że Pana Boga spytałem i widzę tego skutki. Albo wiem, że Boga nie posłuchałem i też widzę tego skutki. Aucia. Więc wiecie, tu nie chodzi o to, żeby coś na siłę wymyślać, ale no, ten Bóg ma być realny w naszym życiu. Dlatego uczymy się wsłuchiwać w Jego głos. Dlatego uczymy się zadawać Mu pytania i oczekiwać odpowiedzi. Abyśmy żyli właśnie według tego fragmentu z Jana z 10 rozdziału. Moje owce znają mój głos, słyszą mój głos. I to jest przygoda. Myślę sobie, że zaczyna się od tego codziennego wczytywania się, wsłuchiwania się w Boże Słowo. I potem Duchowi Świętemu jest o wiele łatwiej zwrócić twoją uwagę, kiedy na przykład idziesz ulicą I masz takie poczucie, zatrzymaj się, poczekaj albo wejdź do tego sklepu. Tak jak pamiętam dobrze taką sytuację z pracy, kiedy już mogłem wyjść z pracy, ale skończyłem dyżur w redakcji, ale miałem takie poczucie, nie spiesz się, zostań. Poczekaj chwilę. Więc siedziałem sobie. To było takie delikatne odczucie, nie spiesz się, zostań jeszcze. I po chwili przysiadł się do mnie kolega. Zaczęliśmy rozmawiać. Nagle okazało się, że to jest jakaś taka bardzo ważna życiowa rozmowa, która zaczęła się tego dnia, potem jeszcze w odcinkach trwała i trwała. I myślę, że dobre owoce Pan Bóg zebrał. No właśnie z tego, że ja w posłuszeństwie zostałem po to, żeby być naczyniem, przez które coś zachęcającego może popłynąć do życia człowieka. Ale zaczyna się od napełniania słowem. Aby, jak czytamy w liście do Kolosan 3,16, słowo Chrystusa przebywało w nas z całym swoim bogactwem, bo jesteśmy Jego owcami. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak właśnie się stało, żeby nasze życie było pełne tych momentów, kiedy Boga słyszymy i słuchamy. Frajda życia z Bogiem tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, zostaw polubienie, aprobatę, komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.